Norwegowi, który objął prowadzenia. Jest już tymczasem zielone światło dla Stefana Krafta. On także tutaj w tych warunkach może poszybować daleko i leci, leci. Stefan Kraft leci daleko. Czy będzie nowy rekord obiektu? Wczoraj Stefan Kraft w serii próbnej sto czterdzieści pięć metrów. To był najdłuższy skok na Okurayamie, a teraz sto czterdzieści cztery i tyle od tego momentu wynosi nowy rekord Okurayamy. sto czterdzieści trzy i pół. I to dotychczasowy rekord Andersa Fannemela uzyskany przed rokiem w zawodach Pucharu Świata. Dzisiaj Maciej Kot w serii próbnej, ale nieocenianej, niepunktowanej przez sędziów stylowo sto czterdzieści cztery. A teraz ten sam wynik w konkursie, w którym sędziowie punktują styl, uzyskuje Stefan Kraft. Ale ponad dwa metry na sekundę pod narty, ponad dwadzieścia dwa odjęte punkty. No i musimy teraz poczekać na te wszystkie przeliczniki. Czy to wystarczy, aby wyprzedzić Daniela Andre Tandę? Powinno wystarczyć, bo przecież stylowo ładnie tam wylądował i jest pierwszy. Stefan Kraft obejmuje prowadzenie.